Słuchajcie, no sporo kontrowersji, sporo kontrowersji przy okazji plebiscytu na najpopularniejszego czy na najlepszego polskiego sportowca. No bo te wczorajsze wyniki, można powiedzieć, zgadzają się w dwóch pierwszych pozycjach. No, bez wątpienia Iga Świątek najlepsza, bez wątpienia Bartek Zmarzlik na drugim miejscu. Trzeci Robert Lewandowski. A ja się pytam, a dlaczego nie Wojciech Szczęsny? Sprawa druga to ten golfista, Meronk, nie pamiętam imienia, wyżej od Pawła Fajdka. No to jest, ja rozumiem to rozgoryczenie Pawła Fajdka. O tym golfiście dowiedziałem się pierwszy raz. Może coś przeoczyłem. Natomiast najbardziej zastanawia mnie to, dlaczego nie ma tam Czesława w tej dziesiątce najlepszych. Czesław powinien dostać Super Wiktora bez podziału na kategorie, Oscara i wszystko. Poza tym tak uważa najbardziej opiniotwórczy polski dziennikarz Stano. I prawda jest taka, że gdyby Stano tylko dopilnował tego, że to fryzjer liczyłby głosy, to wygrałby Czesław. Pozdrawiam Was.